R Z G INTERWENCJE. Decyzje, które niepokoją. Fakty wymagające wyjaśnienia. Każdy dzień przynosi nowe sytuacje. My nadajemy im bieg. R Z G INTERWENCJE. W każdą środę o siedemnastej dziesięć na dziewięćdziesiąt siedem i jeden F M, na żywo i online w Radiu Zielona Góra. Zaprasza Bartosz Szefer.
Witam Państwa w programie R Z G Interwencje. Ja nazywam się Bartosz Szefer, a za kamerą Krzysztof Filmanowicz. Dzisiaj rozmawiamy na temat osób bezdomnych, zbliżającego się mrozu i zimy. A moimi i Państwa gośćmi są Sylwia Grzyb, rzecznik Caritas Diecezji Zielonogórsko-Gorzowskiej. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam Państwa, witam Pana.
Jaros- oraz Jarosław Tchorowski, zastępca komendanta Straży Miejskiej w Zielonej Górze. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam Państwa.
A więc Pani Sylwio, pierwsze pytanie. Zima to ciężki czas dla osób bezdomnych?
No myślę, że tak. Ciężki czas, ponieważ większość osób bezdomnych mieszkających na terenie miasta Zielonej Góry nie chce dostosować się do norm, które panują w naszych miejscach pobytu takiego stałego dla nich i ten czas spędzają na dworze. Jak Państwo wiecie, spędzają ten czas w pustostanach, na ławkach, w parkach, więc to jest trudny czas, aczkolwiek my staramy się, nie tylko my, bo jest jeszcze wiele innych instytucji, które działają tutaj na terenie Zielonej Góry, takich pomocowych, staramy się zrobić tak, wszystko tak, aby te osoby były bezpieczne i chociażby bezpiecznie przeżyły noc.
Właśnie, jakie mają możliwości w Zielonej Górze osoby bezdomne?
Myślę, że bardzo duże możliwości i fajnie, że ten program dzisiaj jest nagrywany, bo też chcemy tutaj wszystkim słuchaczom e, powiedzieć i uzmysłowić, że osoba bezdomna w Zielonej Górze jest w stu procentach zaopiekowana. Począwszy od posiłku, który ja powiem o naszej Caritas, jak my tutaj funkcjonujemy, czyli wszystkie osoby bezdomne, które e, są na terenie tutaj Zielonej Góry, otrzymują codziennie ciepły posiłek i oprócz tego e, otrzymują o, takie, takie, taki na wynos posiłek na śniadanie i na kolację. A wszystkie osoby bezdomne korzystają, stoimy tutaj na terenie naszej takiej placówki też takiej pomocowej, korzystają z usług naszego magazynu pomocy rzeczowej, więc otrzymują w tym momencie ciepłą odzież, obuwie, bieliznę. Obok za nami znajduje się również nasza łaźnia, gdzie te osoby mogą się wykąpać codziennie. I też znajduje się ogrzewalnia od godziny osiemnastej do ósmej rano. Mogą bezpiecznie przetrwać noc w naszej ogrzewalni, gdzie mogą oprócz tego, że w ciepłym miejscu przebywają, mogą napić się kawy, herbaty. Mamy też dla nich tam telewizor, mogą zobaczyć program w telewizji, mogą poczytać prasę, książki, więc tych form pomocy jest bardzo dużo. Dodam jeszcze, że oprócz tego w Zielonej Górze prowadzimy schronisko dla bezdomnych mężczyzn. Ono się też nieopodal tutaj znajduje przy ulicy Jana Skolna i też tam osoby, mężczyźni, którzy chcą poddać się zasadom, regulaminom i chcą wyjść z bezdomności, chcą przejść całą ścieżkę procesu wychodzenia z bezdomności, mogą to uczynić. Więc tych form pomocy jest bardzo, bardzo dużo.
A czy są jakieś zasady korzystania z takiej ogrzewalni? Bo mówimy, że przy Jana Skolna są pewne zasady, których mężczyźni muszą przestrzegać, ale czy tutaj osoby bezdomne po prostu zawsze mogą wejść, czy jak to wygląda?
Tak, od godziny ósmej, od godziny osiemnastej do ósmej rano wszystkie osoby bezdomne, które chcą, chcą skorzystać z ciepłego miejsca, mogą oczywiście tutaj przebywać pod warunkiem, że są w miarę trzeźwe. Mówię w miarę, my mamy tutaj próg dopuszczalności, to jest zero przecinek pół promila. Musimy to sprawdzać z prostej przyczyny, żeby było bezpiecznie tutaj i też pracownik nasz, żeby czuł się bezpiecznie i oczywiście osoby, które się nie awanturują, bo jak Państwo wiecie, takie rzeczy też się zdarzają i muszą to być osoby, które po prostu chcą bezpiecznie, w spokoju przetrwać tą noc. Także wszystkie osoby zapraszamy tutaj do naszej ogrzewalni.
A jak zielonogórzanie mogą pomóc na co dzień osobom bezdomnym? Bo jeżeli taka osoba bezdomna prosi nas o pomoc na przykład na ulicy, to co my możemy w takiej sytuacji zrobić?
Najprościej i najłatwiej wskazać im Caritas. Miejsce, gdzie, tak jak wcześniej panu powiedziałam, otrzymają kompleksową pomoc. Wskazać nasze miejsce. My się mieścimy, nasze główne biuro mieści się przy ulicy Bema trzydzieści dwa. To jest nieopodal noclegowni, bo noclegownia mieści się przy ulicy Bema trzydzieści osiem, więc jakby to są takie placówki pomocowe. I my tam takiej osobie już wskażemy wszystkie pomocowe miejsca na terenie naszego miasta, gdzie one mogą z tego skorzystać, bądź też wysłać ich tutaj do naszego magazynu przy ulicy Dworcowej dwadzieścia jeden i też taką podstawową pomoc otrzymają. Też zachęcam Państwa do tego, żeby wysyłać te osoby i informować o tym, że w mieście Zielona Góra funkcjonują takie placówki, bo tym samym może przyczynimy się do tego, że pomożemy tym osobom wyjść z tej bezdomności, a nie tkwić, tkwić w tym marazmie, w którym są. I co jeszcze? I proponuję Państwu, ja już z własnego doświadczenia, żeby jednak nie przekazywać pieniędzy tym osobom. Jeżeli chcecie Państwo pomóc, to bardzo proszę przekazać na przykład pożywienie, żywność, chleb, coś do chleba. I co jeszcze? I jeszcze zachęcamy do tego, żeby nas tutaj wspierać, nasze działania. Zachęcamy, żeby w tym momencie teraz przynosić do naszego magazynu ciepłą odzież. Szczególnie odzież męską, bo tych osób bezdomnych jest więcej mężczyzn niż kobiet, bo właściwie to codziennie mamy kilkadziesiąt osób, które tutaj do nas przychodzą i potrzebują takiej pomocy i my tą pomoc im tutaj świadczymy. Więc jeśli zielonogórzanie mają w swoich szafach rzeczy ciepłe, zadbane, czyste, z których nie będą korzystać, zachęcam do tego, żeby przynieść je tutaj i my je przekażemy tym osobom.
Dziękuję bardzo.
Bardzo proszę.
Panie komendancie, a więc chciałbym zapytać, czy Straż Miejska prowadzi jakieś działania w związku z mrozami, które już nadeszły? Czy osoby bezdomne, czy na przykład pustostany są sprawdzane? Czy jak to wygląda? Czy Zielonogórska Straż Miejska pomaga osobom bezdomnym?
E, oczywiście jak najbardziej, no to nic innego niż właśnie służby muszą posprawdzać te wszystkie miejsca, w których te osoby mogą przebywać i przebywają bardzo często. No wtedy wiadomo, pozostaje albo im nakłonienie do tego, że zapraszamy z nami, tak, przewieziemy w miejsca, o których tutaj pani mówiła, ewentualnie, no bo nic na siłę niestety nie możemy zrobić, wskazać te punkty, miejsca. Bardzo często oni wiedzą doskonale, gdzie mogą się udać, gdzie pójść, ale to w trakcie codziennych obowiązków to nic innego jak właśnie teraz kontrola tych różnych miejsc.
Z drugiej strony, tak samo tak jak tutaj pani wspominała, apel do mieszkańców. Jeżeli widzimy, czasami ktoś się boi podejść, zapytać, no nie czuje się w tej sytuacji komfortowo, zadzwonić na telefon dyżurny Straży Miejskiej. Ja tylko tutaj powiem, że przypomnę w zasadzie, że Straż Miejska nie działa całodobowo. Funkcjonujemy tutaj w godzinach od siódmej do dwudziestej drugiej, więc w tym momencie oczywiście jak najbardziej tak. Natomiast też dzisiaj troszeczkę to trudniej wygląda, ponieważ mamy sytuację związaną z kowidem i Straż Miejska w dalszym ciągu jest w dyspozycji policji i dokonuje kontroli kwarantanny, ale tak jak już powiedziałem, to jest jakby priorytet, bo no, musimy pamiętać, że to są ludzie, żywe istoty, być może gdzieś zbłądziły w swoim życiu, ale potrzebują tej pomocy, więc no tutaj taka służebna rola tej Straży Miejskiej jak najbardziej. Docieranie, szukanie, wskazywanie możliwości pomocy, wskazywanie, gdzie mogą się po tą pomoc udać, więc to jest nasze zadanie. Natomiast wtedy, kiedy straż nie funkcjonuje, no to przypomnę, zwykły, myślę, wszyscy go znają, sto dwanaście numer telefonu, tak? Na pewno zostanie ta informacja przekazana do policji, która funkcjonuje całodobowo i na pewno taka osoba nie zostanie bez opieki, pozbawiona sama sobie przy tych minusowych, trudnych warunkach pogodowych.
Jeżeli chodzi o tą pomoc osobom bezdomnym, to na przykład gdy znajdziemy taką osobę wyziębioną, na przykład jest noc albo w dzień, to już nieważne, i ona odmawia nam tego, że my chcemy jej pomóc, odmawia tej pomocy, to w takim wypadku właśnie dalej drążyć to?
Znaczy, no na pewno warto, jeżeli my nie mamy na tyle czasu, mówię tutaj o osobach, mieszkańcach Zielonej Góry, no to wtedy to zgłosić. No będziemy próbowali, no oczywiście tutaj tylko i wyłącznie zachęcanie, prośby, mówienie, jakie z tego płyną korzyści, tak, no że warunki niekomfortowe, przekonywanie, no ale to jest ta rola właśnie, tak, spróbować dotrzeć do świadomości tej osoby, po to, żeby ją nakłonić do tego, żeby skorzystała z tej pomocy. To jest temat oczywiście trudny, złożony, bo musimy pamiętać, że część osób troszeczkę wybiera takie życie w pewnym momencie z różnych powodów, ale część osób no jednak gdzieś zbłądziła w swoim życiu i naprawdę to, to nie było tak, że oni tak chcieli albo inne powody bardzo często no niestety związane z nałogami doprowadziły do tej sytuacji. Tylko gdzieś to życie ich troszeczkę, powiedzmy sobie tak, pokierowało, że, że dzisiaj są bezdomni i potrzebują naprawdę tej pomocy, więc nie bądźmy obojętni. Jeżeli nie jesteśmy w stanie przekonać, przekazujmy informacje do straży, do policji, na pewno nie pozostaną te osoby bez opieki. Myślę, że tutaj pewne doświadczenie, które funkcjonariusze już posiadają, może sprawić, że jednak ta osoba zdecyduje się wsiąść do tego samochodu i najzwyczajniej w świecie zostać zawieziona w bezpieczne, ciepłe miejsce, gdzie zje i będzie miała naprawdę schronienie nad głową.
A czy takie sytuacje zdarzają się często? To nie, nie chcę mówić o konkretnych liczbach, ale czy po prostu to jest codzienne, to są codzienne zadania Straży Miejskiej?
E, oczywiście, że tak, natomiast na ten moment można powiedzieć, że dopiero zaczynają tam te niskie temperatury się pojawiać w Zielonej Górze, więc do, tej, do, do tego momentu zbyt często nie, nie było takich sytuacji. Natomiast w tej chwili, w związku z tym, że te temperatury są niskie, strażnicy są zadaniowani, że mają bardziej zwracać uwagę i, no i takie sytuacje są. Rzadziej jest tak, że udaje się tą osobę dowieść. Czasami mówi dobrze, to pójdę. Natomiast no, trudno też śledzić tą osobę, bo no wiadomo, wolny człowiek, tak?
Dziękuję serdecznie.
Dziękujemy.
A ja Państwa zapraszam serdecznie na wysłuchanie krótkiej wypowiedzi Bartosza Sulczewskiego z Zielonogórskiej Noclegowni. Nie udało mu się dzisiaj dotrzeć na nasze spotkanie, ale wcześniej udało nam się go nagrać. A więc pierwsze moje pytanie to jest noclegownia. Jak obecnie wygląda sytuacja? Czy dużo osób w tym momencie znajduje się w Zielonogórskiej Noclegowni? Ile zostało miejsc?
Mamy ogółem sto miejsc, więc jesteśmy przygotowani na, na zimę. W tym momencie mamy obłożenie do sześćdziesięciu osób.
Jeżeli chodzi o zimę i o ten czas mrozów, to rzeczywiście rozumiem, że wzrasta, tak? Potrzeba, osoby bezdomne częściej się pojawiają.
No, w ciągu ostatnich dwóch tygodni ta liczba zdecydowanie wzrosła, tak? To jest kilkanaście osób nowych, które, które zostały albo przyjęte, albo przekierowane do, do innych placówek, bądź były zupełnie nie, nie z Zielonej Góry.
Jeżeli chodzi o warunki, żeby do Państwa tutaj móc w noclegowni się znaleźć, to co trzeba spełnić? Czy właśnie trzeba spełnić jakieś warunki, żeby, żeby móc u Państwa przebywać, gdy jest mróz?
Podstawowym warunkiem jest przyjść do nas, po prostu się zgłosić, tak? Więc każdej, każdej osobie udzielimy, udzielimy pomocy, jeśli nie w postaci schronienia, to w postaci weryfikacji sytuacji i ustalenia, w jaki sposób takiej osobie można realnie pomóc.
Co jeżeli noclegownia się zapełni i będzie sto osób w Zielonogórskiej Noclegowni? Czy, czy następne osoby co będą mogły zrobić ewentualnie?
Przewidujemy taką ewentualność, wtedy będziemy na pewno uruchamiać dodatkowe miejsca na sali, w której w tej chwili znajduje się stołówka.
Jest też niedawno otwarte izolatorium. Jak wygląda sytuacja? Tutaj trafiają osoby. Dlaczego?
Ze względu na sytuację pandemiczną w Polsce jesteśmy zobowiązani do tego, żeby każdą nową osobę, która do nas trafia, a nie jest zaszczepiona bądź nie ma aktualnego testu przeciwkowidowego, umieścić w izolatorium na okres dziesięciu dni. Najczęściej kończy się to tak naprawdę na, na dwóch, trzech dniach do momentu, kiedy taka osoba się zaszczepi bądź od ręki tak naprawdę uzyska zaświadczenie o tym, że jest zdrowa.
Oglądajcie Państwo nas na Facebooku i YouTubie. Za uwagę dziękuję. Bartosz Szefer.
R Z G Interwencje. Decyzje, które niepokoją. Fakty wymagające wyjaśnienia. Każdy dzień przynosi nowe sytuacje. My nadajemy im bieg. R Z G Interwencje. W każdą środę o siedemnastej dziesięć na dziewięćdziesiąt siedem i jeden F M, na żywo i online w Radiu Zielona Góra. Zaprasza Bartosz Szefer.